Wstań. Nikt nie przyjdzie cię uratować. Prawda jest taka, że to ty jesteś jedyną osobą, która może coś zmienić. Nie potrzebujesz idealnego nastroju. Nie potrzebujesz nagłego przypływu motywacji. Potrzebujesz jednej prostej decyzji. Głos, który słyszysz w głowie mówiący zrób to później, nie dasz rady, nie chce ci się. To tylko lenistwo. To nie jest prawda, to wymówka. Masz teraz tylko dwie opcje. Zostać w miejscu, tam gdzie jesteś, albo zrobić jeden mały krok do przodu. Ten krok wcale nie musi być gigantyczny. Ważne, żeby został zrobiony. Dyscyplina to nie jest żadne więzienie. To dowód, że traktujesz siebie i swoje cele poważnie. Za każdym razem, gdy działasz mimo braku chęci, budujesz osobę, którą chcesz się stać. Nie od jutra, nie od poniedziałku. Teraz. Twoje przyszłe ja ci za to podziękuję. Rusz się. Twoje życie czeka. Dzięki za oglądanie. Zasubskrybuj po więcej.